Witam wszystkich na moim kanale Marek Sebastian Technologicznie. Film prezentuje rozpakowanie, pierwsze wrażenia oraz krótki test odkurzacza dmuchawy do liści marki WORX, model W G pięćset osiemdziesiąt trzy E kropka dziewięć. Cena urządzenia to od pięciuset złotych do ośmiuset złotych. Wszystko zależy od okresu zakupu i ofert promocyjnych dystrybutorów. Urządzenie posiada funkcję zdmuchiwania i odkurzania. Podczas odkurzania dodatkowo mulczuje w stosunku dwanaście do jednego. Posiada dwa poziomy mocy pracy, które napędza bezszczotkowy silnik. Urządzenie zasilane jest dwoma akumulatorami o mocy czterech amperogodzin. Oto specyfikacja techniczna. Tak prezentuje się serce urządzenia. Bierzemy się za składanie.
Podpinam worek i gotowe. Czas na testy. Z uwagi na wczesną jesień dysponowałem takim obszarem eksperymentalnym. Trochę liści się tu znajduje i chcę je odkurzyć. Testowałem dmuchawę i radzi sobie dobrze. Uważam, że trudniejszym zadaniem jest odkurzanie i na nim się skupiłem. Film przedstawia odkurzanie wskazanego terenu w trybie Eko. Bateria pozwoliła na trzydzieści minut pracy w tym trybie. W zwykłym trybie bateria wytrzymała dziesięć minut pracy. Z wad, jakie odkryłem podczas odkurzania, to na pewno umiejscowienie włącznika. Jest on w takim miejscu, że zawsze podczas przenoszenia się go naciśnie. To zdecydowanie utrudnia przenoszenie bez uruchomionego urządzenia. Urządzenie nie uruchomi się bez podłączonej torby, więc można to wykorzystać do przenoszenia, by się odkurzacz nie włączał. Po prostu trzeba odczepić worek i można przenosić odkurzacz bez obawy, że będzie się ciągle uruchamiał i rozładowywał baterię.
Film przedstawia odkurzanie wskazanego terenu w trybie Eco. Bateria pozwoliła na trzydzieści minut pracy w tym trybie. W zwykłym trybie bateria wytrzymała dziesięć minut pracy. Z wad, jakie odkryłem podczas odkurzania, to na pewno umiejscowienie włącznika. Jest on w takim miejscu, że zawsze podczas przenoszenia się go naciśnie. To zdecydowanie utrudnia przenoszenie bez uruchomionego urządzenia. Urządzenie nie uruchomi się bez podłączonej torby, więc można to wykorzystać do przenoszenia, by się odkurzacz nie włączał. Po prostu trzeba odczepić worek i można przenosić odkurzacz bez obawy, że będzie się ciągle uruchamiał i rozładowywał baterię. Tak brzmi praca silnika przy normalnej mocy. Tyle liści uzbierałem podczas jednej trzydziestominutowej sesji. Tak to wygląda na pierwszy rzut oka.